Wygląda na to, że żadna nie przyszła na mój wieczorek zapoznawczy.
To straszne, przygotowałaś tyle jedzenia.
A może one wszystkie są na diecie? Kogo ja chcę oszukać? Nie przyszły, bo nie chciały i już.
A może się pomyliłaś i na zaproszeniu napisałaś złą datę?
Napisałam dobrą. Napisałam: Helena Bogacka zaprasza dzisiaj do siebie w niedzielę o godzinie 6 wszystkie sąsiadki z osiedla Akacjowa na wieczorek zapoznawczy w celu wzajemnego poznania się. Patty. A jednak ktoś przyszedł. Widzisz? Tak się cieszę. Witam, witam, witam.
Nie musisz się tak wysilać, ja tu mieszkam.
Stasiu, co ty tu robisz? Przecież wiesz, że ja wydaję przyjęcie dla moich sąsiadek, a ty miałeś zostać w garażu i myć samochód.
Tak, chcę, żeby myślały, że jestem twoim szoferem, a nie mężem. Przyszedłem się napić kawy.
Ale ja przyniosłabym ci, kiedy by już wszystkie sobie poszły.
Jakie wszystkie? Tylko pani przyszła, tak?
Tak.
30 zaproszeń. Wysłałaś 30 zaproszeń. Powiedziałem ci od razu, żebyś tego nie robiła. Na tym osiedlu mieszkają same bufony. Oprócz pani. Pani nie jest bufonem.
Stasiu, skończyłeś już myć ten samochód.
Umyłem go tam, gdzie nie jest zardzewiały.
On prawie cały jest zardzewiały.
Dobrze, dobrze, będę go mył dalej.
O.
Przepraszam.
Co?
Przepraszam, że będę pierwszą, która wyjdzie, ale mówiłam ci, że nie będę mogła zostać długo.
Tak mówiłaś?
Cezary wraca ze swojego kursu marketingu i muszę zrobić mu kolację.
Tak wiem, kochani. Dziękuję ci, że przyszłaś. Dziękuję. Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękuję.
Heleno?
Stasiu, błagam cię. Tylko nic nie mów. Nie zniosę, jeżeli będziesz się ze mnie śmiał.
Ale co ty mówisz? Nigdy bym tego nie zrobił. Jest mi jeszcze bardziej przykro z tego powodu niż tobie.
Naprawdę.
A co ty myślisz? Ile ja wydałem na to jedzenie?
Stasiu! Zaprosiłam 30 sąsiadek i tylko jedna Patrycja się zjawiła. Stasiu, a może ze mną jest coś nie w porządku?
Wytłumaczę ci to kiedy indziej. Dzisiaj masz wystarczająco dużo zmartwień. No, przestań się tak nimi martwić. Pomyśl, że za to masz mnie.
Smacznego!
A, dziękuję. No, jak udał się wieczorek zapoznawczy u pani Bogackiej?
Fatalnie. W ogóle się nie odbył. Nikt nie przyszedł. Ja byłam jedynym gościem.
Nie masz się czemu dziwić. Dowiedziałem się, że dzisiaj jest przyjęcie u pani Bednarek.
Tak? Naprawdę nie wiedziałam o tym.
Bogacka nie miała szans. No, żona radnego samorządu warszawskiego i żona osiedlowego nieudacznika. A gdzie jest Piotruś?
Już idzie. Pomaga panu Bogackiemu myć jego samochód.
Patty, to nie jest samochód. To, co on ma, to już niedługo kompletnie zardzewieje, zbutwieje i na dodatek zalęgną się w tym myszy. Porządni ludzie, widząc coś takiego pod naszym domem, zaczną się stąd powoli wyprowadzać. Męty społeczne zajmą ich miejsce. Pojawi się graffiti na murach.
Wiesz, jak ty pięknie wyglądasz, kiedy jesteś taki zdenerwowany?
To obniża poziom całego osiedla. Wniosę tę sprawę do rozpatrzenia na następnym posiedzeniu naszej mieszkaniowej wspólnoty. O? Naprawdę? Naprawdę pięknie?
Cześć, tatusiu.
A cześć, synku, cześć, cześć.
Pan Bogacki powiedział, że kupi sobie psa.
Psa? Nie, nie zgadzam się. Ja tu nie chcę widzieć żadnych psów.
Takiego, który kiwa głową. Chce go postawić w tylnym oknie w swoim samochodzie.
A co ja mówiłem przed chwilą? Pij ten sok, synku. Musisz być silny, kiedy zaczniesz mieszkać w slumsach.
Daj spokój, Heleno. Nie przejmuj się tak tymi snopkami z naszego osiedla.
One mnie nie znoszą.
Nic podobnego, wcale tak nie jest.
Uważasz, że nie?
Oczywiście, że nie. One tylko nie chcą z tobą mieć nic wspólnego.
Dziękuję ci.
A nie musisz mi dziękować. Od tego są mężowie, żeby pocieszali swoje żony.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Zobacz, kto przyszedł. Franek, nasz były lokator.
Nasz pan Franek! Och, tak się cieszę, że pana widzę.
No, ja też się cieszę.
Kiedy mieszkałem u pana na strychu, to się pan tak nie cieszył na mój widok.
Zawsze, kiedy przynosiłeś mi czynsz.
Proszę, proszę, niech pan siada. Nasz pan Franek! Co za niespodzianka!
Ładne mieszkanie.
Co słychać? Dalej sprzedaje pan używane samochody?
Tak, właśnie upchnąłem tu komuś u was na osiedlu jednego trupa. Znaczy, przywiozłem mu auto i pomyślałem, że wpadnę zobaczyć, jak mieszkacie.
A co słychać w naszym starym domu? Co u naszych dzieciaków?
No wszystko dobrze. Krysia pracuje w kwiaciarni, Jacek niedługo skończy to swoje studium gastronomiczne. <laughs> Pan Roman kłóci się z bratem.
A co u Zuzi?
O nią to się martwię, pani Heleno. Stale podejmuje złe decyzje. Na przykład wczoraj wieczorem odrzuciła świetną propozycję.
Od kogo?
Ode mnie. <laughs> No, a co u państwa? Jak żyjecie?
Świetnie. To świetne osiedle. Żona tylko nabawiła cię jakiegoś kaszlu. To sam pan słyszy. Chodźmy, pokażę je panu.
Miło mi było panią znowu zobaczyć, pani Heleno.
Miło. Miło, że pan przyszedł, panie Franku. I proszę pozdrowić ode mnie nasze dzieciaki. I Krysię, i Zuzię, i Jacka.
Pozdrowię. Dobranoc.
Do zobaczenia, kochanie.
Zaraz zobaczy pan coś ciekawego. To jest nasze jacuzzi. Tutaj się można kąpać o każdej porze roku, bo tu jest zawsze gorąca woda.
A co ona w nim robi? Podgrzewa ją?
To wszystko jest wspólne. To jest wliczone w cenę domu.
Goście też mogą korzystać? Cześć.
No cześć.
Wynajęliśmy ten dom na próbę, żeby sprawdzić, jak nam się tu będzie żyło, ale prawdę mówiąc, żona nie czuje się tu dobrze.
No właśnie zauważyłem, że była jakaś zdenerwowana. Dlaczego jej tu tak źle?
Przez sąsiadki.
Ha, pańskie sąsiadki wydają mi się bardzo miłe.
Żałuję, że nie zrobiłem tego, co chciałem zrobić zaraz po sprzedaży naszego domu.
A co pan chciał zrobić?
Chciałem kupić jak najtańsze mieszkanie w bloku, a resztę dokładać do życia, tak żebym już nigdy nie musiał pracować. Muszę wrócić do tego pomysłu. Chodź, pokażę ci resztę osiedla.
Nie, nie. Wystarcza mi to, co tu widzę. Można?
Nazywam się Franek. Jestem agentem od wyławiania gwiazd.
O, dzień dobry, Patusiu. Właśnie do ciebie idę.
Dzień dobry. Widziałaś, jak te wichury połamały gałęzie?
No tak, tak. Nie trzeba będzie ich obcinać na wiosnę. Pomyślałam, że zechcesz może trochę tych kanapek. Mam ich kilkaset, co?
Dziękuję. Jeszcze dziękuję. A, posłuchaj. Dowiedziałam się od Cezarego, że wczoraj wieczorem nikt do ciebie nie przyszedł tylko dlatego, że o tej samej porze było przyjęcie u pani Bednarek.
U pani Bednarek, żony tego radnego, tak?
Mhm.
Tego, który założył partię konserwatywno-liberalno-narodowo-demokratyczną, tak?
Tak. Zaprosiła dużo ludzi z naszego osiedla. Dlatego nie przyszli. To nie przez snobizm.
Oczywiście, że nie. To tylko znaczy, że lubią panią Bednarek troszeczkę bardziej ode mnie. To cudownie. Cudownie.
<laughs> No tak, to prawda, że w naszym ogłoszeniu użyliśmy zwrotu, że osiedle jest nad jeziorem, a nie napisaliśmy, że leży 5 kilometrów od jeziora, ale to co się zdarzyło raz, może dwa, no wiedzą państwo, halo, halo. Czego oni oczekują za 1 000 000 złotych? Pani Halinko, może go pani do mnie puścić.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Widzi pan, że jestem bardzo zajęty.
Widzę.
Jeżeli przyszedł pan pożyczyć ode mnie mój sekator, to musi mi go pan najpierw oddać.
Oddam, jak go zreperuję. Panie Cwał, przyszedłem, bo ja się chcę od pana wyprowadzić.
Co to znaczy zreperuje? Popsuł go pan? Wyprowadzić?
No tak pomyślałem.
Panie Bogacki. Naprawdę chce się pan wyprowadzić?
No chciałbym, tylko zależy, czy pan się zgodzi, bo nasza umowa o wynajem jeszcze nie wygasła.
<laughs> No nic nie szkodzi, nic nie szkodzi, naprawdę. Napijmy się z tej okazji.
Pomyślałem, że będę szczęśliwszy, kiedy zamieszkam w blokach.
Oczywiście, oczywiście, że w blokach. W blokach jest najlepiej. A gdzieś na obrzeżach Warszawy. Tarchomin, Legionowo czy Bródno. Byle jak najdalej stąd.
No. To jak długo muszę u pana mieszkać, no żeby nie było, że łamię umowę?
Panie Bogacki. W pana przypadku nie musi pan dłużej mieszkać. Może się pan wyprowadzić od razu. Znajdę jakichś ludzi na pana miejsce i jak wszystko dobrze pójdzie, za tydzień już tu pana nie będzie.
Stasiu, co to jest?
Pies, który kiwa głową. Postawię go z tyłu w samochodzie, żeby go było widać przez tylną szybę.
A po co?
Jak to po co? Dla żartu. Ludzie będą na niego patrzeć i zastanawiać się, jak to możliwe, żeby pies tak kiwał głową.
Ludzie i bez tego patrzą na nasz samochód i zastanawiają się, jak to możliwe, że on jeszcze jeździ.
Już nie lubisz niczego oryginalnego.
Jak to nie? Przecież wyszłam za ciebie za mąż.
Halo? Tak, to ja. O, to pan, panie Cwał.
Mam dla pana dobrą wiadomość. Słucham? A nie, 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 nie. Sekator musi mi pan zwrócić. Dzwonię w innej sprawie. Są właśnie u mnie państwo wilanowscy i chcieliby obejrzeć dzisiaj państwa mieszkanie. Tak. Tak i ewentualnie je wynająć lub kupić.
Chcą przyjść dzisiaj? No, trochę jestem nieprzygotowany na to. Zresztą dobrze, niech będzie dzisiaj. O której? Trzecia. Dobrze. Trzecia.
Kto to dzwonił, Stasiu?
To pomyłka. Zły numer. Ktoś dzwonił do zegarynki zapytać, która godzina. No to odpowiedziałem.
A powiedziałeś, że jest trzecia. Przecież jest dopiero 12.
U nas jest 12. A ktoś dzwonił z Bangkoku, tam już jest trzecia.
A kto miałby dzwonić z Bangkoku do polskiej zegarynki?
A skąd ja to mam wiedzieć? Ale no. A nie poszłabyś dzisiaj do kina?
Do kina?
No, do tego nowego multiplexu koło naszego osiedla.
Stasiu, poważnie mówisz? Stasiu, pamiętasz, kiedy my ostatni raz byliśmy w kinie po południu? Kiedy jeszcze nie byliśmy małżeństwem, pamiętasz?
Tak.
Byliśmy jedyną parą z naszej grupy, która tego lata nie była w ogóle opalona.
W tym multiplexie grają tyle filmów, że na pewno sobie coś wybierzesz.
No pewnie, no pewnie chodźmy już, proszę cię.
Nie, nie, ja nie mogę iść.
Chodź.
Idź sama. Powiesz mi, czy dobry i wtedy pójdę.
Wiesz co? Ja cię kiedyś naprawdę zamorduję.
Myślałem, że ci się ten pomysł spodoba.
Nie chcę iść do kina sama. Poza tym muszę iść na zakupy.
To jeszcze lepiej.
Pożyczyłem tę kaczkę od pana Bogackiego. Jest lepsza od mojej. Pan Bogacki powiedział, że może mi ją sprzedać.
Dzień dobry, pani Patrycjo.
Dzień dobry.
A, kogo ja tu widzę? Czy to nie jest ten pani słodki synek?
Pójdę już, pojeżdżę sobie na rowerze.
Nie zauważyłam państwa na moim przyjęciu, pani Patrycjo.
Niestety nie dostaliśmy zaproszenia.
No i jak to? Przecież wysłałam je do państwa. No jak ta poczta działa?
To na pewno ten nowy listonosz.
Tak mi przykro, przepraszam panią za to.
I tak nie mogłabym przyjść, bo byłam zaproszona do pani Bogackiej.
Pani Bogacka? Czy to ta pani nowa lokatorka?
Tak. To bardzo miła osoba. Powinniście ją państwo poznać.
Wstąpimy do niej któregoś dnia.
Na pewno się ucieszy.
Musimy ją wciągnąć w życie naszego osiedla.
Organizuje właśnie mój komitet wyborczy. Myśli pani, że zechciałaby się w to zaangażować?
Kochanie, wiedziałem, że cię tu zastanę. O, dzień dobry państwu.
Dzień dobry. Panie Cezary, uważam, że jako przewodniczący naszej wspólnoty osiedlowej powinien pan się zająć tym listonoszem.
Tak. A co, jakiś listonosz się tutaj wprowadza?
Wytłumaczę ci to później. A co ty tu robisz tak wcześnie? Skończyłeś pracę?
Nie, nie. Przyprowadziłem ludzi, żeby obejrzeli mieszkanie Bogackich.
Po co?
To, co właśnie państwu pokazałem, to była góra, a teraz jesteśmy z powrotem na dole. To jest dół, tam to była góra.
A co zamierza pan zrobić z dywanem i z firankami na górze?
Dywan i firanki zabieramy.
No to chwała Bogu.
A jak jest z sąsiadami za ścianą? Słychać ich?
A jasne, że słychać. To jest czasami lepsze od telewizji. <laughs> Co ja mówię? Nie słychać. Absolutnie nic nie słychać.
A co ze śmieciami?
A śmiecie zabierzemy ze sobą, niech się pan o to nie martwi. A tam jest kuchnia. Chcecie zobaczyć?
Tak chętnie.
To szybko, szybko, szybko.
Stasiu!
O, tak szybko wróciłaś? Tak pomogę ci, kochanie.
Kochanie, co ty znowu wymyśliłeś, Stasiu?
Ja? Nic.
A kto to są ci ludzie?
Jacy ludzie?
No ci, którzy weszli do naszej kuchni.
Ale czy w naszej kuchni są jacyś ludzie?
Tak.
Ach, ci ludzie! A, to zwyczajni ludzie. Mąż z żoną wpadli na chwilę.
To cudownie! Cudownie, Stasiu, no widzisz! Nie wszyscy na naszym osiedlu są bufonami. O, dzień dobry państwu. Dzień dobry. Dzień dobry pani, dzień dobry panu. Tak się cieszę. Tak się cieszę, że przyszliście.
No to już możecie iść.
Tak się cieszę.
Do widzenia.
Stasiu, zaczekaj, co ty robisz? Jak ty się zachowujesz, proszę. Proszę, siadajcie państwo. Siadajcie. To miło. To miło, że przyszliście nas odwiedzić.
Niezupełnie. Przyszliśmy zobaczyć mieszkanie.
Tak.
Patrząc tylko z zewnątrz, mało można o domu powiedzieć, nie sądzi pani?
Tak sądzę. A co powiedzieć?
No na przykład, jak wygląda sypialnia. Pani sypialnia jest dość mała i ma za mało szaf w ścianie.
Mąż pokazywał państwu naszą sypialnię?
<laughs> Chciałem być uprzejmy.
Dla mnie z kolei wanna jest za mała.
Kąpał się pan w naszej wannie.
Heleno, nie zatrzymuj państwa, na pewno się śpieszą.
Oj, widzę tutaj jakieś brzydkie pęknięcia na suficie.
A tak, tak. Widzi pani.
Może gdyby kuchnia była trochę większa, byłoby lepiej. W każdym razie mnie się to mieszkanie w ogóle nie podoba.
Mnie też nie.
A mnie wy się nie podobacie. Od co?
To lepiej już idźcie.
Gdybyśmy tu wstawili nasze meble, od razu by lepiej wyglądało.
Co takiego?
Oczywiście z państwa meblami byłoby na pewno lepiej. Bądźmy w kontakcie. <laughs> Mili ludzie, prawda?
Mili, mili, bardzo mili, Stasiu, Stasiu. Czy ty zapytałeś, kim oni są i gdzie mieszkają?
To są państwo wilanowscy z Sulejówka.
To oni nie mieszkają na naszym osiedlu? Ja nikogo z Sulejówka nie zapraszałam na mój wieczorek zapoznawczy. O, wchodź, Patusiu, proszę cię.
Dziękuję.
Wchodź.
Przyszłam ci powiedzieć, że bardzo mi smutno, że nie będziemy już sąsiadkami.
Wyprowadzacie się?
Nie, my nie. Ale wy. Do bloków podobno, tak?
My do bloków?
Twój mąż szuka już kogoś na wasze miejsce. Zaczął już pokazywać to mieszkanie ludziom.
Co zaczął?
O 6:00 jest ta nowa polska telenowela Skórka.
Stasiu!
A o 8:00...
Stasiu!
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Big Szwagier. No ja to widziałem, nie muszę oglądać.
Czyli zamierzasz wyprowadzić nas stąd do bloków, tak?
No właśnie chciałem ci o tym powiedzieć.
Ilu ty już ludziom pokazywałeś nasz dom? Ile osób przewinęło się przez moją sypialnię? Ile osób patrzyło na mój pęknięty sufit i obrażało moje meble? Ale to już się więcej nie powtórzy. Nikt więcej nie będzie się szwendał po moim domu.
Ale Heleno, nie chciałem cię urazić. Chciałem to zrobić dla ciebie. To wszystko przez panią.
Dzień dobry, czy to pani Bogacka?
Tak.
Ale, przepraszam, że nie zadzwoniliśmy wcześniej, ale...
I nie musieliście też przychodzić. Po co? Żeby śmiać się z moich mebli?
Przyszliśmy, żeby...
Żeby co? Żeby powiedzieć, że mam za małą wannę? Albo że mam pęknięty sufit? A jeżeli chcecie oglądać cudze sypialnie, to obejrzyjcie sobie najpierw swoją własną. Ludzie, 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 wstrętni ludzie, mają czelność.
Heleno, to jakaś fatalna pomyłka. Ci ludzie nie przyszli oglądać twojego mieszkania. Oni przyszli poznać ciebie.
Słucham?
To był radny Bednarek z żoną.
Nie, nie. Nie, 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 nie.
To był radny Bednarek z żoną.
Nie, nie, nie. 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 Ja tego nie przeżyję. Stasiu. Stasiu. Stasiu! Mogłem. Chciałeś kupić mieszkanie w blokach, nic mi o tym nie mówiąc i chciałeś nas tam przeprowadzić. Jak mogłeś coś takiego zrobić, Stasiu?
Chciałem to zrobić dla ciebie.
Dla mnie.
Tak, dla ciebie. Bo widzisz, ja cię tak kocham, że nie mogłem patrzeć na to, jak te twoje sąsiadki z tego osiedla cię potraktowały.
Stasiu. Stasiu. Naprawdę?
Nawet jeżeli one są lepsze od ciebie, nie mogłem na to patrzeć.
Boże, wiem, że chciał dobrze. No dobrze. Dobrze. A co z radnym Bednarkiem i z jego żoną? Oni już nigdy w życiu się do mnie nie odezwą.
A nie martw się tym. Oni sami będą cię prosić, żebyś to ty się do nich odzywała.
No dlaczego mają to zrobić?
Bo będą chcieli, żebyś na niego głosowała. Niedługo są wybory do samorządów.